Lolki zapraszają. Czyta mój tato. <laughs>
Wszystkie przygody Marysi. Odcinek 7. Chłopcy, trajkocząc, pobiegli, by zająć swoje ulubione miejsca przy stole w jadalni, a Marysia zatrzymała się na chwilę przy znanym już wam, drodzy słuchacze, regale na książki. Szukała pobieżnie, skacząc wzrokiem jak żabka po liściach z okładki na okładkę. Miała na sobie sukienkę tę co wczoraj, ubraną na lewą stronę, a w dodatku tył naprzód, przez co długa, prawie do pępka metka dyndała śmiesznie na widoku. Na stopy dziewczynka niechętnie wciągnęła zakopiańskie kierpce, które zawsze dostawała do noszenia, gdy była u rodziny w gościach. Był lipiec i stopy jej się w nich strasznie pociły, ale wujek zawsze mówił, że od podłogi ciągnie i żeby lepiej założyła. To zakładała dla świętego spokoju, żeby jej nikt głowy o to więcej nie suszył. Były prawie w rozmiarze Marysi i zawsze liczyła na to, że była jedynym gościem, który je nosił. Zmuszanie jej do noszenia bamboszów w kwiatki, jak te ze studni na Zalipiu, to nie była jedyna przywara siostry mamy i jej męża. Gdyby tak pomyśleć, to uzbierałoby się sporo dziwactw, które zajmowały ich uwagę. I co gorsza, Marysia zauważała, że przekładało się to na chłopaków. Mieli tylko trochę więcej lat od niej, a gdy grali w gry, to chyba przestawali mieć kontakt z rzeczywistością. Z ludźmi po drugiej stronie monitora gadali dokładnie tak samo jak ich rodzice. Nawet w języku angielskim mieli tę samą manierę, co ich mama, czasami przebraną odświętnie w garnitur poczucia humoru ich taty. Rodzice chłopaków, pomimo że zabawni byli to ludzie, to najwidoczniej skrywali gdzieś głęboko w swoich pudełkach po butach pełnych przywar jakiś rodzaj pesymizmu. Charakteryzowało się to najczęściej jawną niechęcią do zmian oraz natręctwem porównywania. W rozmowie z nimi można było też wyczuć czasami, że to ich opinia powinna być powszechnie uznana za najważniejszą. Według nich. A gdyby tego było mało, trzymali w zimie multum garnków z jedzeniem na balkonie i tarasie. Drodzy Państwo, ale co się okazało po chwili? Okazało się, że oprócz przepysznego śniadania, płatków owsianych z owocami, pokrojonych warzyw i pachnących bułeczek, jeszcze ciepłych, czekała na dzieciaczki, a właściwie to na Marysię, jej siostra, która przywędrowała na polecenie rodziców, aby przyprowadzić ją do domu. W tym momencie akurat poszła skorzystać z toalety, ale Marysia zauważyła znajome sandały zaparkowane przy drzwiach w przedpokoju. Domysły dziewczynki szybko zostały potwierdzone przez ciocię. Marysiu, Hortensja po ciebie właśnie przyszła.
Dzieciaczki zabrały się zatem pospiesznie za jedzenie. Pałaszowali ze smakiem i zapijali wszystko sokiem pomarańczowym. Doskonałym, świeżo wyciśniętym sokiem. Ciocia, krzątając się po kuchni, toczyła z nimi smalltalk. Wypytywała, jak się wczoraj bawili i czy szybko poszli spać. Twierdziła też, że słyszała jakieś szmery w nocy, ale chyba nie przejmowała się tymi szmerami zbytnio. Byłem tak zmęczony, że nawet się nie myłem, oznajmił bez pardonu Oskar. Zresztą zgodnie z prawdą. Kobieta zostawiła to bez komentarza i nie męczyła ich więcej tego typu pytaniami. Zajęła się układaniem sztućców i talerzy w zmywarce, zalegających po wczorajszym ognisku. Wyglądała, jakby ćwiczyła debiuty, rozszady albo szachmaty szachowe. W tym momencie w progu kuchni pokazała się ona, geniusz i elegancja, alfa i omega, chudy i bas w jednej osobie, Batman i Robin. Jedną już nogą studentka na Wydziale Medycyny na UW, jakby specjalnie dla niej otwartym, bo wcześniej do wyboru był tylko Uniwersytet Medyczny. Marysia trzymała kciuki, żeby Hosia dostała się na te studia. Imponowała jej. Pewnie już wiecie dlaczego, drodzy państwo. No jeśli się nie domyślacie, to wiedzcie, że lada moment starsza siostrzyczka Marysi planowała wyprowadzić się z domu. Był to aktualnie mocny temat u nich w rodzinie. Przeżywała to Hortensja, przeżywała to Marysia, a najbardziej przeżywali to chyba rodzice. Młody chyba jako jedyny w rodzinie miał wywalone, że jego siostra przeprowadza się do swojego mieszkania. Znaczy wynajmowanego. I tak w ogóle to pokoju, bo będzie miała chyba z 5 współlokatorek. Ale za to i tak bez rodziców. I tak oto sama, to znaczy no ze współlokatorkami, ale osobno od rodziny, będzie sobie żyła. I będzie musiała wstawać na budzik. I teraz to naprawdę. I sama sobie robiła zakupy będzie i będzie sama sprzątała, kiedy chce. Pewnie nigdy, znając ją, pomyślała Marysia. Dziewczynce w starszej siostrze imponowało to, że była przebojowa, zaciekawiona światem i odważna. W oczach dziewczynki Hortensja była jak śmiganie na rowerze. Cały czas pędziła do przodu. Była taka szybka, wesoła i sprawcza. Planowała i realizowała. Rozwijała się. W dodatku według pięciolatki była już bardzo dorosła, ale o dziwo nie wydawała się być przeterminowana. Aktualnie, to znaczy w tym czasie, Hortensja rozsyłała CV-ki, bo szukała pracy, żeby dorobić na studiach.
Marysia CV-ki wyobrażała sobie jak takie niewielkie, gładkie, pomarańczowo-czerwone cegiełki, które zaadresowane z naklejonym znaczkiem należało upchnąć do skrzynki na listy przez ten wąski lufcik po to, aby kolejnego dnia z samego rana pan lub pani listonosz zanieśli ją wprost do rąk przyszłego pracodawcy. Jeśli cegiełka pracodawcy spodobała się, zatrudniano taką osobę. Marysia nie miała jeszcze pomysłu na to, jak dochodziło do wybierania stanowiska, na które przyjmowano nowego pracownika. Powinna zapytać Hortensji, jak dokładnie wygląda proces rekrutacji do pracy. Powinny to sobie wyjaśnić. Marysia powtarzała ciągle swojej siostrze, że też chciałaby zarabiać i żeby ją wzięła ze sobą do pracy, gdy już ją znajdzie. I że ona też wyśle CV-kę, jeśli będzie trzeba. Hortensja jednak nie chciała tego zrobić. Tłumaczyła swoje stanowisko tym, że pięciolatki nigdzie do roboty nie przyjmą. Trochę to trapiło Marysię, bo kiedyś usłyszała pewną opinię na temat pieniędzy. Było to, gdy tata oglądał jakiś program na YouTube prowadzony przez jakiegoś pana, który mówił, że im wcześniej zacznie się inwestować pieniądze, tym lepiej. Dlatego dziewczynka chciała je najpierw zarobić, bo rozumiała, że powinna to zrobić, żeby potem móc zainwestować. Nie wiedziała za bardzo, co to znaczy, ale wydawało się proste. A też pan na kanale nie wydawał się jakimś super mądralą. Być może więc to dobry moment na przygodę w biznesie. Siemanko! Wparowała więc Hortensja do kuchni z uśmiechem od ucha do ucha na twarzy, skacząc jak kangurek energicznym spojrzeniem po twarzach wszystkich zgromadzonych w pomieszczeniu. Co tam słychać? Uśmiechnęła się jeszcze szerzej. Marysia wyskoczyła do niej, aż trąciła krzesło, na którym siedziała. Krzesło prawie przewróciło się, ale Hosia je złapała i wsunęła pod stół. Siostry przytuliły się do siebie mocno, po czym Marysia zsunęła się po siostrze na podłogę i wróciła do stołu, aby dokończyć śniadanie. Chcesz z nami później pograć, gdy skończymy jeść? Dopytywał Oskar. No... Hola, hola! Przerwała ciocia, która prawie wbiegła do kuchni, słysząc padającą z jego ust propozycję. Nic z tego, mój synu. W taką pogodę lepiej wyjdźcie na dwór coś porobić, a nie siedzicie przed tym komputerem. Będzie to z pożytkiem dla waszego zdrowia. Może pójdziemy na basen, jak tata wróci? Gdy ciocia to mówiła, otworzyły się drzwi wejściowe do ich domu. Wujek właśnie wrócił. Prawdopodobnie uprawiał jakiś sport, bo żarówiasty strój, który miał na sobie, był cały przepocony, a sam mężczyzna trochę śmierdział i szybko oddychał.
Tak, Marysiu, a my zbieramy się już do domu. Muszę jeszcze spakować parę rzeczy, stwierdziła stanowczo Hortensja praktycznie w momencie, w którym to Marysia połknęła ostatnią łyżkę kleistej owsianki. Dziewczynka, mieląc jeszcze posiłek w buzi, otarła mleczne wąsy, poderwała się na nogi i dopiła łapczywie sok już na stojąco. Po chwili mijała się już w korytarzu z wujkiem. Ja przychodzę, a wy już wychodzicie, dziewczyny? Wuj jak zwykle dopytywał, czemu tak szybko uciekają i żartował, że ich jeszcze nie wypuści. Zakładając w przedpokoju buty, Marysia przypomniała sobie jednak o czymś ważnym. Sięgnęła do kieszeni swojej sukienki. Był tam cały czas ten skrawek mapy, który znalazła wczoraj rano przywiązany do gałązki krzaka przy bramie. Dziewczyna spojrzała na siostrę, która w skupieniu zakładała swoje sandały. To moment, w którym nikt nie zwracał na Marysię uwagi. Podbiegła więc do Oskara, wręczając mu do ręki złożony na cztery papierek. Zapomniałam wam powiedzieć. Znalazłam to wczoraj rano przywiązane do gałązki krzaka przy bramie. U mnie. A wcześniej wydawało mi się, że kogoś widziałam mniej więcej w tym miejscu. Przez okno w kuchni widziałam. Wyszeptała do chłopaków i kiwnęła dyskretnie głową, potwierdzając prawdziwość tego, co mówi. Co takiego? Pisnął Fryderyk z niedowierzaniem. Nie ściemniam, zbiła obiekcję dziewczynka. Nie pokazujcie tego nikomu, ale postarajcie się dowiedzieć, co to jest i o co tu chodzi, powiedziała do chłopaków, a Oskar cały czas ściskał w ręce papierek. Schowaj to do kieszeni, bo w dłoni zrobisz z tego mokry glut, powiedział Fryderyk i rozejrzał się konspiracyjnie. Potem to rozkminimy. I jakbyście mogli, to sprawdźcie, gdzie ta książka, co jej szukaliśmy, poprosiła jeszcze Marysia. O co chodzi z tą książką? Co żeście beze mnie robili? Ciągnął ich za języki Oskar. I czemu nie mówisz nam o takich rzeczach? Dodał, nie oczekując odpowiedzi. Marysia obróciła się na pięcie po to, aby sięgnąć po kolejnego buta, co było jej reakcją na przytyk siostry na temat tego, że się guzdrze. A tak w ogóle to powinna chyba poprawić kieckę. Wszystko ci za chwilę opowiem, bąknął przez zęby Fryderyk. To nie jest dobry moment na roztrząsanie, dopowiedział w trosce o zachowanie tajemnicy, po czym zwrócił się do kuzynki. Jasne, że spróbujemy ją znaleźć. Wyrychtowane siostry pożegnały się ładnie i skierowały w stronę domu. Szły, wymieniając się informacjami na temat tego, co planują dzisiaj porabiać oraz jak się spało poza domem. Hosia biadoliła też na wyrost, ile to jeszcze tego dnia musiała załatwić spraw w związku z wyprowadzką i studiami.
Marysia wiedziała, że tak naprawdę siostrze to pasowało, że była taka zajęta. Hortensji narzekanie to było generalnie szpanowanie, bowiem orientowała się ona, że jej młodszej siostrze imponuje dorosłość, samodzielność, to, że dostała się na studia. I to nie byle jakie studia, tylko na takie, co chciała się dostać i chcieli też rodzice. A summa summarum to nie wiadomo, kto chciał tych studiów bardziej. Ale to już post factum, bo ten pomysł szybko adoptowała. No i szły sobie tak dziewczynki nieśpiesznie gawędząc po drodze. A Marysia pamiętała, że musi jeszcze tego dnia z kimś porozmawiać. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami.